Kindle.
Dastan, Ahegao Senpai, El Mucinos, Kafazos.
Nilo Sexu.
Dame, ten skin do Cassie ma tak ładny splash art, uff.
Yy, gramy sobie Clash.
E, najprawdopodobniej Teemo będzie w chuj puszował, więc...
Invader robimy, czy nie?
Oh yeah.
Raczej tak, na pewno pójść na, żeby zabezpieczyć się przed ich invade'em choćby, nie?
Oj! Jeszcze prestiżowa edycja, kurde, jeszcze tak naprzeciwko, oj, na to, prestiż top na tobie ludzie.
Oh.
<laughs>
Ten Teemo jest prestiżowy.
Prestiżowy top.
Uuu.
No top to...
Bogacze.
Bogacze.
Top? To bogacze, top.
Ej, ja chcę tego Teemo. A ja mam zwykłego.
Top jest w ogóle taką, top jest w ogóle taką linią trochę dla jakichś, nie wiem, prestiżowych ludzi chyba. To trzeba mieć naprawdę umysł topera, żeby tam grać. Na supporcie możesz sobie przyjść, żeby pograć casualowo, na midzie w sumie też, na dżungli jeszcze bardziej, bo po prostu łazisz po krzakach i zabijasz stworki.
A top to prawdziwa wojna toperów.
Na, na, bocie, na bocie idziesz na A D carry, jak jesteś masochistą.
Dzięki.
Znaczy, <laughs> albo masochistką, no też może być. Ale top, no top to jest takie starcie tytanów dosłownie.
No.
To jest dosłownie małe dzieci bawią się na innych liniach.
Nie, to jest starcie, to jest starcie polityków.
<laughs> Ej, sobie...
A, sugeruję, su, ej.
Amerykańskich? Amerykańskich?
Sugerujesz, że toperzy rozdają karty w grze?
<laughs> Ej, wszyscy mają takie ładne skiny.
Jaka muza? Ej, ej, czy wszyscy słyszą tą muzę?
Nie.
Nie, nie już, ponieważ ma skin.
Nie wszyscy mają muzę.
A, ja jestem, je, jestem jedyny, który słucha muzykę w LoLu.
Nie wszyscy mają dźwięki.
No, dobra, spotykamy się tu.
Ja bym włączyła, ale Senpai mi chyba wyłączył.
Tu.
A dobra, to ja idę z wami.
Pełs,
Mhm.
Tak, oczywiście.
pełs, bells, pełs i I'm a snack.
I'm beep, beep.
Ale fajnie to wygląda.
I'm a sheep.
Hop, hop.
Beep, beep, beep.
A.
No.
Kurwa, wart. O, nie ma już warta, elo.
Bo oni będą już tam się, będą, będą się już tam czaić.
Poddajemy już grę, no.
Nie, nie grę, Murzyn.
Ciekawe.
Tak, czterdziesta sekunda meczu, poddajemy.
Zworduj mi tu tylko, Jonasz, ty tam od razu mu zajdź właśnie na rzekę odpowiednią i...
Z Rakana.
Biedackie skiny.
No właśnie Senpai kupił, w sumie ja mu kupiłam, w sensie kazałam mu wybrać ze sklepiku jedną rzecz, która mu się podoba i mu kupimy, to to, to wybrał Rakana, mimo tego, że chciał Sennę.
<laughs>
Ktoś mnie przymuszał do Senny, znaczy do Rakana.
Nie przymuszałam!
Stałaś nade mną z batem, bierz Rakana.
Ej, normalnie jak my to wygramy, każdemu coś ze sklepu kupię. A co się będę przymuszać?
O, tą całe, całą drabinkę, tak?
A to...
Tak.
Ona niepotrzebnie w ogóle uciekała od bitwy, bo teraz ma taką dużą linię przed swoją tobą.
Jonasz, jesteś w stanie utrzymać ten push?
E, W W u mnie.
Lecę.
W na topie.
To zajmie mi trochę, ale wiesz, mam przyspieszę... O kurde, szybko. Murzyn, nie, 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 nie. On cię zabije.
Bardziej wejdziesz do krzaczków, czy nie wejdziesz do krzaczków?
O, chyba że...
Oj, trochę...
No, brawo! Dwójkę wziąłeś?
Trochę słabo, że wziąłeś tego fraga, no ale cóż, nie miałbyś
Nie.
No,
asysty.
A co, wieża by go dobiła?
Nie.
Fuck.
No, dobiłaby go z łatwością.
Lepszy frak niż jego brak. Fuck yeah.
Ale spoko, spoko. Nie jest źle.
O, czy pedał się
Trzymaj to.
E,
kurde Summoner Stick, no nie?
Nie, nie spaceruję, widzę go.
Dobra, wrócił, ale definitywnie był na spacerze.
Mhm.
Wyprowadzał W W.
Kolejne dwadzieścia dwa golda, dobra, dziękuję.
W W był tutaj. Poszedł pewnie na dół teraz.
E, idę zwardować jak coś. Dobra, już wracam.
Dobra, a ja... Wow. Ta moja farma.
Jonasz, zwarduj mi kruki, bo może tam pójść do nich.
Mam więcej minionków. Mm.
Do moich kruków idź.
No ja już nie mam warda. Poszedł na bota.
A, W W jest na, W W na bocie, W W na
E,
O, o, o.
bocie.
a więc mówisz, że nie masz barda, tak? W ogóle czemu tu wszyscy kurwa przyszli?
Dobra. Mnie nie pytaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra.
Jak tam wa?
Mm. Gdzie jest Bart?
Bart jest...
Nie ma w ogóle bota.
O! Irelia, za, Irelia zaraz zginie!
Uwaga, bot zaginął.
Irelia zaraz zginie!
Bot zaginął. Bot
Uciekaj,
S S
zaginął.
Uwaga, idzie, on
Irelia!
top, S S top.
idzie.
E,
No ona w ogóle nie atakuje, jest tak, tak mało agresywna, że aż się, aż się
Ale Teemo miał full H P i go nie ma.
Dobra, Teemo nadal S S.
dziwię.
Teemo równie dobrze mógł, nie wiem, pójść na awka gdziekolwiek i nie wiem, skoczyć sobie na drugi koniec miasta po pizzę na przykład i wrócić.
Nie, już wrócił.
dwadzieścia creepów mniej więcej więcej, więc easy breezy. Zobaczmy, co się dzieje na innych liniach.
A ja
E, Jonasz puszuje.
Tak?
Mm, bez wardów.
Mam nadzieję, że...
Teemo dostaje wpierdol, a Miłosz robi sobie kamyczki.
stwierdzam brak barda, uwaga, brak barda.
Okej. To dużo wyjaśnia naszym robaczkom.
Jonasz nie ma barda.
W W mo-
Ja w ogóle manamony nie mogę na niej stakować.
Ej.
Dobra.
W W może iść na topa.
A nie na smoka? Nie, murz... Boże, murzyn.
Ja jestem na smoku.
W W szedł w stronę topa.
Patrz, ona nawet ma, ona nie dostaje, ona jest tak daleko, że nawet expa nie dostaje od
Dobra.
Ej!
minionów, co jest?
Jonasz, pamiętaj, że to jest Irelia.
Prowizja.
Ale nie dostaje nawet expa.
Prowizja za co?
Ja go zrobię, spokojna głowa.
Nie masz mana?
Jonasz?
Chyba że chcecie, żebym po...
A.
Chyba, że chcecie, żebym szedł w, tak... w takiego full tanka, a nie w bruisera, więc... To jest trochę inny build zrobię.
Czy ja wiem?
Bardziej pancerz.
To będziesz taką typową Bejdo, tylko w League of Legends. Hit me, hit me, I dare you.
No w sumie coś w tym jest.
Hmm.
A potem Kanta! Jonasz?
W W nam idzie. A dobra, W W umarł.
E, what? No tak, Jonasz.
Bart schodzi, uwaga, Bart schodzi.
No, schodzi.
Ale Bart tylko zwardował krzaki, dobra.
Jonasz nam idzie. Hmm.
No, jeszcze Casio.
Będzie pytanie potem.
Mm.
Pytanie, kto Jonaszowi dał węża?
I'm a snake.
<laughs> Pozwolił mi się wężem. Okej. Hufet Jonasz.
Wiesz?
A!
Ignite poszedł. Dobra, ja się
Kto dał
O!
cofam.
myszy? Kto dał myszy?
Czy on przeszedł koło
Kto dał saka wężowi?
Czekaj.
Kto dał saka wężowi?
Jest.
Dobra, akurat zrobiłem tego questa.
Dobra.
Nie, no spokojnie, prędzej czy później go zabijemy.
Kinga? Ostrożnie.
Chcę plate'a. Moje. Teraz Mitik siądzie? Nie, jeszcze nie. Ty, ale jak on nie umarł?
Nie, może jakaś resztka H P mu została.
Wii. Wii.
I zmarnował heala.
Dobra, co się dzieje? Kradniemy blue.
Zabieram, zakradniemy blue. O!
Ej, idzie, idzie W W. Uważaj.
E, zabrał?
Uciekaj.
Kurde.
Fuck, zabrał.
Dobra.
Czy wy się cofnęliście oboje?
Oglądamy.
O, fuck me.
Już idę, już idę, uciekaj.
Uciekam, uciekam.
Dasz, dasz radę. O nie. O kurwa!
O!
Nie! A!
A, shit! Dobra, dasz radę, Jonasz.
Bart schodzi, Bart idzie, Bart idzie z bota.
Masz double buff. Jonasz to ma.
Bart idzie!
Czy on właśnie...
Brawo! Zrobił.
Ty, Jonasz, Jonasz, zbejtuj go do mnie.
Nie, on stoi.
Patrz, patrz.
I zrobił! O kurwa, zrobił.
Jonasz, chodź, chodź. Łap.
E, ten, skończył się. Ezreal nie, dobra.
What the fuck is this?
Ezreal ma
Dobra, ja...
Dobra, Timo, jakby co, Timo już nie ma życia na topie.
ulta. Timo do... Nie ma życia.
Ja ta, ja... <laughs>
Cassiopeia to jest A P A D carry. Change my mind.
Dobra, Jonasz.
Ym, Irelia też nie ma życia.
Dobra robota, pilnuj tak dalej.
A nie.
Cassiopeia to A P A D carry. Change my mind.
Lol, i ona się sfidował na kimś innym.
E, Jonasz, itemy, Jonasz, itemy in smok.
Lol.
Angel, przyjdziesz tu?
No idę powoli, no nie mam butów, no.
Wow. Senpai, ostrożnie.
E, mam anti-heala.
I bez nerwów, nie? Ja biorę reda i wpadam tam do was.
Nie, weź się, co ty się z nim bawisz?
Mam anti-heala.
Co?
Bawisz się z nim? Ale on...
Nie bawię się z nim, tylko przydałoby się trochę pomóc, no.
No, już idzie pomoc.
No. No.
Kawaleria przybyła. Mamy nafidowanego węża i seta.
Tak. No właśnie. Hmm.
Może ma kurde dwa razy.
Cassiopeia to po prostu A P A D carry.
Pierwsza wieża moja.
Change my mind.
I co zrobisz, szmaciuru?
Prawie.
A! O ja, jak ty go zabiłeś?
Wow.
A,
Ja?
O.
nie.
W i szarża. <laughs>
O.
Tylko myślałam, że moim tym, doskokiem potęgą wichury.
Okej, smoka robimy. W W na topie, smoka.
Dobra.
O.
Ja robię sobie tutaj wieżę, będę... A wy robicie smoka.
Ja cię może go jeszcze zabił, kurde.
Jeszcze zabiję Teemo. Mówię, tak? Mówiłem!
Okej.
Set broken.
Ja ciebie, co ten W W odjebał, kurde? On im przegrywa grę teraz tak sromotnie.
No bo nie zrobił się pod tanka, tylko pod damage, więc ja go zniukowałem po prostu.
A, bo on... O Jezu, on składa ten głupi build. Oj, współczuję.
Cześć, Bardzik. Elo.
O.
Idziemy,
Nara.
Zostałam supportem.
Bierzemy.
No.
Śmut.
Cześć, kolego.
Dobra, puszujemy to, puszujemy, puszujemy, puszujemy.
Tak, tak.
Kinga, wieża i morduj tę wieżę, ja, go, ja w niego wpadam.
Morduję wieżę. Robię to.
Dobrze. I bardzo ładnie.
Zostawiam ci tu
Czemu ta
Jonasza...
i wracam.
Irelia jeszcze nie zginęła, Jonasz? Idę tam.
Bo, bo ona cały czas się boi tego.
Wracam do bazy, uważaj na siebie.
Ja też wpadam, Jonasz.
Ale to poczekaj mi już na mnie, wyciągnę ją spod wieży.
O!
Oj, uważaj.
Co się tam dzieje?
No.
Tam, tam trzy osoby będziesz miał zaraz.
Idę, idę. Idę do was powoli, ale idę. Moja postać musi kupić buty.
Hello there!
Hello there. W W bez ulta. Nice, Jonasz, dzięki za asystę.
Dobra, ciśniemy to, co nie?
Okej, jak skontrować się ult Cassiopei? Odwróć się.
<laughs>
Bo właśnie to zrobił e, Timo.
Chodź, W W. Pobawmy się. <laughs> Ale go cię pac... po pleckach.
Jeżeli ja skończę...
Widziałeś?
Ej, zabiłam jednego. Nawet nie wiem kogo. Kupiłam but.
Dobra robota.
No kurde.
Kinga, masz jeden jeden cztery, więc i tak jest spoko. Oni mają wiele gorsze staty.
Bo wiesz... No, są... Jestem supportem.
Kim jesteś?
Wszyscy jesteśmy supportami Murzyna.
Kim jesteś?
<laughs> Ej, w ogóle pomyślałam sobie, że możemy spróbować odwzorować
Support. What the fuck, Jonasz?
Ej,
What?
Hogwart.
Miłosz, naciśnij tab.
Ej.
My supportujemy Murzynowi i Jonaszowi, nie?
No wiem.
<clears throat> W sumie.
No kto, ale wiesz, to o to chodziło w tym całym buildzie, nie? Z Jonaszem na midzie jako ta, nie?
No i bomba. Set ucieka.
Ja po prostu nie chcę, żeby oni skakali.
O, Harolda.
Oni na mnie biegną.
Nienawidzę daszy.
Idę zwardować smoka.
Dobra.
Dobra, Miłosz robi Harolda.
Po prostu, pa, po prostu Cassiopeia jest...
A nie, smoki. A, dwie minuty jeszcze.
Ej, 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 patrzcie,
Oni idą na blue. Idę
Cassiopeia jest po
mamy, mamy
do was.
prostu durną reinkarnacją tego, że nienawidzisz daszu.
ich zamkniętych. Mamy ich zamkniętych.
Jonasz, ale jest moment na gadanie
Tak.
Um,
i jest moment na taktyczne rozkminy.
no i na nagrywanie.
Haha, zabrałem!
Aha.
Szacun.
Biegnę, tylko jestem daleko.
Ale co zabrałeś?
Uhuhu.
Blue czy co?
No.
Kurwa mać.
Ej, ludu, ktoś by ten?
Za, du- za dużo.
Kindral, trochę za późno.
Jonasz, na, na mida, na mida, Jonasz!
Bierz, bierz go!
No kurwa, co ja mam ci tu wziąć?
Bierz go, ptaku, bierz go!
Dobra.
A nie widziałem, przepraszam, ja Ezreala atakowałem.
Pół H P,
Kto tam idzie?
Kinga, do góry, do góry, do góry, do góry.
pół H P, pół H P! O.
O, kur...
Smok zaraz, no smok zaraz.
O.
Aha.
Oni muszą zaraz na mnie zbudować
Wchodzimy tam jak do siebie, to jest, to jest
A
pójdą.
nasza dżungla w tej chwili, więc...
co wy na to, żeby, co wy na to, żeby puścić czwórkę? No, dobra, Herald idzie midem.
Hmm. To ja może pójdę z nim. O, widzę W W. O, wstawię warda.
Zamykam, zamykam go, zamykam go.
Zamykamy. Kurwa, mać, coś trafić nie mogę.
A <laughs> ja zabić. O,
O, nie fajnie, Bart, nie
Ale mamy w sumie,
nie
fajnie.
mamy w sumie smoka za friko, nie?
fajnie. Czy dobiegnę?
To ja zabiorę ich dżunglę.
O, zniszczyłem wieżę, będąc na bocie, nie?
Dobra, zabijcie go.
Bąk.
Bąk.
Dobra, dziękuję za staka.
Lol. Nie ma sprawy.
Ludzie, smok.
No,
Dobra.
Smok za friko.
Jonasz ma rację.
Ej, ja wiedziałem, że ten Herald to będzie dobry pomysł.
Smok za friko.
O. A tu nie ma krzaczków.
O, wizję mam tutaj. To ja sobie się przytulę tutaj.
Hmm. Chciałam stawić wartę. Nie mam gdzie stawić wartę.
Healam, healam!
Tak. Wszędzie jestem za późno. Chlip, chlip.
Wszędzie healing.
Chlip, chlip.
A, boję się, bo tutaj nie ma.
To co, teraz wszyscy midem?
Ezreal chodzi po dżungli. Ale ja idę midem.
Ezreal, masz fajne E! Fajnie by było, gdyby cię zostawił.
Uuu, dużo ich. Kogo łapać? Kogo łapać?
Kogo?
O, kurde, tam kanapkę można zrobić ładną.
Uwaga na grzyby.
No właśnie...
Ja idę od góry.
Ja idę od boku.
A, bo, ty, bo wy zamykacie ich, dobra, okej.
No, zamykamy, zamykamy.
Okej. Okay.
Okay. Poczułem coś w tyłku aż. O!
Murzyn, ale nie aż tak.
Niepotrzebnie to zniszczyłeś, ale okej.
Spokojnie, pok, pok, pok właśnie.
O, zabiłam kogoś.
Ja, to znaczy, wiesz, chodzi o to, że
Jej.
Halo?
ja się i tak wychylam, a właśnie walnąłem w większości pół H P.
No.
Bart jest, Bart mnie strollował, czajcie?
A, trzymaj. A, okej.
Wszedłem przez jego portal tak przez przypadek i prawie zginąłem.
Może nie mam czasu stukać wizji, mam dziesięć wizji tylko.
Mordujesz. Zamiast wizjować.
No.
Ale za to senpai szaleje.
Czekaj, my siedem jeden?
Bum.
Padabim, padabim, padabum, parapum, pam, pam, bim.
Idę. Dowarduję smoka jak coś.
Ja sobie blue biorę.
Ej, ta gra wygląda...
Zorać im dżunglę trochę i warto.
Bardzo dobrze.
Kowaliście mojego A D carry! Nie wybaszę.
Dobra, się nazywam, bo i tak nie słychać.
Bo w sumie ja jestem, jestem drugorzędny, jestem drugim A D carry w tym teamie.
Sorry, senpai, jestem zbyt podniecony teraz.
siedem jeden.
Tak.
Pakować się? Pakować się. Tylko czekaj.
Um.
O kurwa, ale zjebał ten Bart, ja pierdzielę.
O, dobra.
A! <laughs> Oh my god!
Ten on Ezreala wziął, wyłączył z całej bitwy. Lol. Czuję się niepotrzebna.
Wow!
Ojej. No ja sobie biegnę.
Dwa trupy.
I biegnę.
Trzy trupy!
Two
Jednak nie.
O,
hours later.
What?
ale
I
Czemu ja
szczęście.
biegnę.
tankuję wieżę? Nie!
I biegnę.
To ja tankowałem przez większość teamu, Miłosz.
Ja
Miłosz, wy... Miłosz.
To wieża mnie zabiła, wiesz o tym.
tankowałem.
No i kurde, dlaczego ja...
Miłosz.
Murzyn, dlaczego ja ci ufam, Murzyn? <laughs> Mówisz wyjebać ci, kurde, zginąłem.
No patrz, ile mam H P.
<laughs>
Musisz kontrolować to, że wieża przestaje mnie bić.
Wiem, wiem, no. Po prostu. Ale wciąż, G G. Wow, jedenaście trzy, o kurde.
No.
Co? Co? <laughs> Co się dzieje?
W sensie oni, pra oni praktycznie nie wardują, nie?
No, zostaw, wzięłaś smoka.
Ale nic mi on nie daje, jak ja go zabijam.
Jak to nie? To jest gold.
Jak gold.
pięćdziesiąt golda.
Jonasz, nie. Ukradłeś mi warda.
O. Kiedy poważna gra w Clasha przemienia się w trollowanie.
O, dziękuję, Miłosz.
You're welcome, bro.
Kiedy podniosły tryb gry zwany Clashem zamienia się w tutorial gry w Lola.
Jak nie grać Clashy? Część pierwsza. Kto tam jest?
Chuj. Tak to się robi.
Ui, znowu naokoło biegnę.
O, nie załapałem się, widzę na... Dobrze, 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 dobrze.
Ej, jestem wszędzie spóźniona, niczym ten królik z Alicji w Krainie Czarów.
O bo.
Me.
Jesteś A D carry, który zawsze siedzi z tyłu i nie może być w walce. Ja tak często mam.
Nie mogę dobiec do walki.
O, ale w zamian zdobywam obiektywy, jak fajnie.
No i pierwsza część Clasha wygrana.
Dobra, kończymy to.
G G.
Zajebiście. W kolejnym nagraniu będzie część druga. Jak
Dziękujemy za oglądanie. Like, sub, komentarz.
Hakuna Matata.